Cześć kochani, dzisiaj Wam pokażę kolejny szybki przepis na pączusie. A z czym to będą pączki? Z jogurtem naturalnym. A więc zaczynajmy. Na początek sobie wlewamy jogurt naturalny. W tle słychać mojego kotka. Teraz dołożymy sobie cukier waniliowy i cukier puder. I razem teraz to będziemy mieszać. Teraz przesiejemy sobie mąkę z proszkiem do pieczenia i ponownie będziemy mieszać do połączenia się składników. Ciasto mamy, można powiedzieć, wymieszane. I teraz ostatni składnik, który dodajemy, to jest łyżka octu. Ja mam ocet jabłkowy, ale może być również zwykły. Mieszamy ponownie i czekamy, aż nam się olej nagrzeje. I będziemy smażyć pączki. Olej mamy nagrzany. Ja sobie jednego już tutaj włożyłam, żeby to sprawdzić. I teraz będziemy łyżką kładli pączusie na nasz rozgrzany olej. I będziemy piec parę minut z jednej i z drugiej strony. Pączki mi się upiekły, więc teraz je przekładam na ręcznik papierowy, żeby troszeczkę ociekły nam z tłuszczu. I będziemy wkładać kolejną turę. Pączusie mamy upieczone, tak się prezentują. Teraz sobie jeszcze posypię cukrem pudrem i będzie można zajadać.
A teraz Wam pokażę, jak się prezentują w środku. Zobaczcie, jakie puszyste. A więc kochani, jeśli Wam się podobał ten pomysł na te pączki, zachęcam Was do wypróbowania tego przepisu. Życzę smacznego i do zobaczenia.